Siemanko ludziska, tu Sali San, witam was ponownie w Wishu Genshin Impact. Dzisiaj piękny dzień, prawda? Piękny dzień, żeby dostać pięciogwiazdkową broń The Thousand Floating Dreams Lampę Dżina. Dzisiaj. Dzisiaj jest szczęśliwy dzień. Zacznę na to, że nie mam już dużo czasu na losowanie, więc praktycznie zużyłem się z primogemów. Mam 10 kuleczek. Jesteśmy na około PT68, jak widziałem w historii. Więc dzisiaj będziemy sobie robić Wish X1 i może do 78, może wcześniej, wbije mi złota broń. Więc dzisiaj będziemy sobie tak próbować pojedynczo, po kolei, żeby nie było i żadnego problemu, zwłaszcza że chcę jak najmniej zużyć. <clears throat> Więc spróbujemy sobie w ten sposób. Oczywiście ja też trzymam za was kciuki, żebyście wylosowali swoją ulubioną broń, czy też może jeszcze nie wylosowaliście tutaj banerów, więc jest to ostatni dzień, więc próbujcie, próbujcie, bo się skończy. <laughs> A ja będę dalej próbował tą broń. Chcę mieć broń i dzisiaj będzie broń. Nie ma żadnej opcji, że nie będzie broni. Dzisiaj jest broń. Więc zanim dzisiaj będzie broń, to jeszcze X10 Standard Wish zrobimy sobie, bo mam ochotę. Mam X10, więc mam ochotę wylosować i puścić sobie i zobaczyć, co jest. Fioletowy jest, ok. Czyli cały bad luck pójdzie tutaj. Chongyun, o, okej, dobra, spoko. Nie wiem, nie jestem pewien, czy mam w ogóle całego Chongyuna. Stara postać, ale zawsze coś przyda się. Oczywiście tu będą żarcia. Cały pechowość poszła tutaj, więc mam nadzieję, że ta pechowość zatrzyma się tutaj i wszystko będzie tutaj. Chongyun mam prawdopodobnie C6. Ok, czyli konwertowało mi się do tego, ok, spoko. Ok, cały teraz weźcie to, ten bad luck, pff, standard wish. Wszystko tam włożyło się, tam poleciało i już nie ma więcej. Nie ma nigdzie pecha. Wszędzie jest szczęście, wszyscy są szczęśliwi i wszystko zawsze wychodzi. Więc taką myślą i zacieraniem ręki, mam ręki, <laughs> rąk, mam ciepłe ręce i praktycznie szczęście jest na całym świecie. Nie ma żadnego pecha i tylko istnieje szczęście, więc jesteście szczęśliwi, ja jestem szczęśliwy i losujemy i wszystko zawsze nam wychodzi. Więc robimy po kolei X1, co my tam mamy? Złote od razu na 69, tak? Od razu. Co mamy? A. No, szczęście znikło. <laughs> No, dostaliśmy broń. No. Key of Kanji Shoot. Czy jako tako to się nazywa? Mamy super, 2 na 2. Ta. Ta. No i niestety nie wylosowałem oczywiście drugi raz lampy, ale co tam, nie? Szczęśliwy dzień, nie? Ech. Mam nadzieję, że wy się cieszycie. <laughs> Wam się na pewno udało. A ja wam dostałem z mieczem i z książką. Przynajmniej tak przynajmniej przedstawia się moje dzisiejsze losowanie. Mam nadzieję, że wam wyjdzie. Mi nie wyszło. Więc widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczyska. Na razie.